Katrin Pittman, Elizabeth Karl. Zlękniony mózg. Jak dzięki sile neuronauki pokonać zaburzenia lękowe, ataki paniki i zamartwiania się. Tłumaczenie Aleksandra Haduła. Wydawnictwo Uniwersytetu Jagiellońskiego. Niniejszą książkę dedykujemy wszystkim dzieciom i dorosłym cierpiącym z powodu lęku lub ataków paniki, którym potrzeba wielkiej odwagi, by zmierzyć się z codziennymi doświadczeniami. Mamy nadzieję, że ta publikacja pomoże im żyć tak, jak pragną. Wstęp. Skąd się bierze lęk? Jak co dzień rano jedziesz samochodem do pracy. Nagle w twojej głowie pojawia się myśl. Czy wyłączyłem gaz? Przypominasz sobie po kolei wszystkie czynności wykonywane przed wyjściem z domu, ale nie pamiętasz, czy wyłączyłeś kuchenkę. Pewnie tak, ale co jeśli jednak tego nie zrobiłeś? Lęk zaczyna narastać, gdy wyobrażasz sobie, jak twoje mieszkanie staje w płomieniach. W tym momencie kierowca samochodu jadącego przed tobą gwałtownie hamuje. Mocno ściskasz kierownicę i wciskasz hamulec, zatrzymując się w ostatniej chwili. Czujesz uderzenie gorąca, a serce bije ci jak szalone, ale jesteś bezpieczny. Bierzesz kilka głębokich wdechów. O mały włos. Może się wydawać, że lęk czai się wszędzie dokoła nas. Jeśli uważnie przeczytasz powyższą anegdotę, to zauważysz, że ilustruje ona dwa bardzo ważne źródła lęku: nasze myśli oraz nasze reakcje na otoczenie. Wynikają one z tego, że lęk powstaje w dwóch odrębnych obszarach ludzkiego mózgu – korze i ciele migdałowatym. Nasza wiedza na ten temat jest rezultatem wielu lat badań z zakresu neuronauki, czyli dziedziny zajmującej się strukturą i funkcjonowaniem układu nerwowego, w tym mózgu. Przytoczony powyżej przykład, w którym pojawia się wyobrażenie wyłączonej kuchenki i rzeczywiste hamowanie, ilustruje podstawowe założenie niniejszej książki. Lęk może powstawać w mózgu na skutek dwóch niezależnych procesów, a żeby terapia przyniosła ulgę, należy zrozumieć każdy z nich. W opisanej sytuacji lęk wzbudzony przez myśli i obrazy związane z pozostawieniem na cały dzień włączonej kuchenki zaistniał w korze mózgu. Z kolei informacje uzyskane w wyniku innego procesu zachodzącego w ciele migdałowatym umożliwiły szybką reakcję i uniknięcie stłuczki. Każdy z nas może doświadczać lęku powstającego w obu wspomnianych częściach mózgu. Niektórzy odkrywają, że w ich przypadku uczucie to częściej pojawia się na skutek jednego z dwóch możliwych procesów. Czytając kolejne rozdziały, przekonasz się, że właściwe rozróżnianie procesów powstawania lęku i radzenie sobie z każdym z nich w jak najskuteczniejszy sposób jest bardzo istotne. Zadaniem tej książki jest wyjaśnienie różnic między tymi procesami.
Pokazanie, jak lęk powstaje w ramach każdego z nich oraz przedstawienie praktycznych strategii modyfikowania odpowiedzialnych za nie połączeń mózgowych w celu zmniejszenia ograniczającego wpływu lęku na Twoje życie. Pokażemy Ci, w jaki sposób możesz realnie zmieniać schematy działania swojego mózgu, aby rzadziej powodowały reakcje lękowe. Zrozumieć lęk. Lęk to złożony stan emocjonalny podobny do strachu. Oba te uczucia powstają w wyniku podobnych procesów zachodzących w mózgu i powodują podobne reakcje fizjologiczne oraz zachowania, a ich źródłem są też obszary mózgu, których zadaniem u wszystkich zwierząt jest pomoc w radzeniu sobie z niebezpieczeństwem. Między strachem a lękiem istnieje jednak różnica. Strach jest zazwyczaj związany z wyraźnym, realnym i możliwym do zidentyfikowania zagrożeniem. Lęk natomiast pojawia się wówczas, gdy nie istnieje bezpośrednie niebezpieczeństwo. Inaczej mówiąc, czujemy strach, kiedy naprawdę grozi nam coś złego. Na przykład ciężarówka zjeżdża na przeciwległy pas i pędzi prosto na nas. Lęku doświadczamy wtedy, gdy boimy się lub odczuwamy niepokój, mimo że w danej chwili nic nam nie zagraża. Wszyscy co pewien czas doznajemy lęku i strachu. Różne zdarzenia mogą sprawiać, że przestajemy się czuć bezpiecznie. Na przykład burza z silnym wiatrem, który trzęsie naszym domem, albo widok obcego psa biegnącego w naszą stronę. Lęk pojawia się wtedy, gdy martwimy się o ukochaną osobę, która jest daleko od domu, gdy słyszymy dziwne dźwięki późną nocą lub gdy rozmyślamy o licznych zadaniach, które musimy ukończyć w terminie wyznaczonym przez szefa. Wiele osób odczuwa lęk dosyć często, szczególnie jeśli jest pod wpływem stresu. Problemy zaczynają się jednak wtedy, kiedy lęk nam przeszkadza, wkraczając w ważne aspekty naszego życia. Wówczas musimy zrozumieć własne emocje i przejąć nad nimi kontrolę. Musimy się nauczyć, jak sobie z nimi radzić, aby przestały nas ograniczać. Lęk może być dla nas ograniczający na różne zaskakujące sposoby, często pozornie z nim niezwiązane. Niektórzy nie potrafią się uwolnić od towarzyszących im nieustannie zmartwień i obaw, inni mają problem z zasypianiem. Są ludzie, którym trudność sprawia wyjście z domu i osoby zagrożone utratą pracy z powodu strachu przed publicznymi wystąpieniami. Młoda matka może odczuwać przymus wykonania co rano serii rytuałów, zanim zostawi dziecko z opiekunką. Nastolatka mogą prześladować koszmary o tym, jak został zawieszony za bójkę z kolegą w szkole, a jego dom zniszczyło tornado. Hydraulik, który boi się dużych pająków, może nie zarobić wystarczająco dużo, by utrzymać rodzinę. Lękliwe dziecko może niechętnie chodzić do szkoły i odmawiać rozmów z nauczycielami, co przeszkodzi mu w zdobyciu wykształcenia. Nawet jeśli lęk ma moc odbierania takim osobom szans na ukończenie wielu podstawowych zadań życiowych, każda z nich może powrócić do pełnego funkcjonowania w świecie. Zrozumienie przyczyn własnej trudności i odzyskanie pewności siebie jest możliwe. Wszystko to dzięki nowej wiedzy na temat struktur mózgu, w których powstaje lęk. W ciągu ostatnich dwudziestu lat w wielu laboratoriach na świecie prowadzono badania nad biologicznymi podstawami lęku.
Eksperymenty na zwierzętach doprowadziły do odkrycia nowych faktów na temat neurologicznych źródeł strachu. Zidentyfikowano struktury w mózgu, które wykrywają zagrożenie i rozpoczynają reakcje obronne. Jednocześnie nowe technologie, takie jak funkcjonalne obrazowanie metodą rezonansu magnetycznego oraz pozytonowa tomografia emisyjna, dostarczy szczegółowych informacji o tym, jak ludzki mózg reaguje w różnych sytuacjach. Analiza i kojarzenie z sobą wielu nowych odkryć umożliwiły naukowcom porównywanie wyników badań prowadzonych na zwierzętach i ludziach. Dzięki temu potrafili oni jasno zdefiniować przyczyny strachu i lęku, proponując wyjaśnienie, które pozwala nam zrozumieć wszelkie ludzkie emocje dużo lepiej niż dotychczas. Wspomniane badania doprowadziły do odkrycia ważnego faktu. W mózgu zachodzą dwa osobne procesy, w wyniku których powstaje lęk. Pierwszy z nich rozpoczyna się w korze mózgu, dużej pomarszczonej szarej części mózgu i jest związany z naszymi doznaniami zmysłowymi oraz myślami na temat określonych sytuacji. Drugi przebiega bezpośrednio przez ciała migdałowate, dwie małe struktury w kształcie migdałów, znajdujące się po obu stronach mózgu. Ciało migdałowate, zwyczajowo mówi się o nim w liczbie pojedynczej, uruchamia pierwotną reakcję walcz lub uciekaj, którą mamy w spadku jako ludzie w praktycznie niezmienionej formie po najstarszych kręgowcach żyjących na Ziemi. Oba wspomniane procesy biorą udział w powstawaniu lęku, chociaż niektóre jego rodzaje są bardziej związane z korą mózgową, a inne bezpośrednio z ciałem migdałowatym. W psychoterapii zaburzeń lękowych zazwyczaj zwraca się uwagę na mechanizm działania kory mózgu, stosując podejścia terapeutyczne polegające na dążeniu do zmiany myśli i logicznym dowodzeniu nieadekwatności lęku. Coraz więcej badań dowodzi jednak, że do pełnego zrozumienia mechanizmu powstawania lęku oraz do przejęcia nad nim kontroli potrzebna jest również znajomość roli odgrywanej przez ciało migdałowate. W niniejszej książce omawiamy oba procesy, aby przedstawić kompletny obraz lęku i sposobów jego redukcji, niezależnie od źródła powstania.